Po prawej stronie jest dolinka Świsłoczy. Płynie tamtędy rzeka Świsłocz, która jest jednocześnie naturalną granicą między Białorusią a Polską. Tutaj nasza ekipa się toczy niespiesznie. Absolutnie jeden z najpiękniejszych szlaków i odcinków kresowych. Gorąco polecam. Jeszcze raz z trasy Jałówka Bobrowniki. Jestem na mostku, drewnianym mostku przed wioszczyną Świsłoczany. Jak sama nazwa wskazuje, wioska położona nad Świsłoczą.
Jaka rzeczka?
Świsłocz!
Wisłocka, okej.
Tak, to jest ta graniczna rzeczka Świsłocz.
Aha.
O, tak to wygląda. Rzeka Świsłocz, a, a to kolega, który przesadził z sałatkami.
No, ale już jest lepiej.
Już jest lepiej. No, to mija, to mija.
Tak, to trzeba odparować.
No, zgadza się, ale trzeba uważać.
A, to nic.
Kolega niedysponowany jest bardzo.
Z powodu?
Jest dużo sałatki, za dużo sałatki.
No tak, za dużo sałatki, tak.
No.
Chmielowy.
<laughs> Dobra. Jeszcze krótki filmik z tych, cholera, ze Świsłoczan. Zobaczcie, jak wyglądają naprawdę miejsca w Polsce, gdzie zatrzymał się czas. To niewątpliwie do takich należy. Dużo opuszczonych chałup już zupełnie. O, tutaj. Nie każdy pewnie tu wytrzymuje. Trzeba, trzeba mieć specyficzną mentalność i podejście do życia, żeby, żeby dzisiaj tu wytrzymać. No pięknie, pięknie. I żywego ducha nie widzieliśmy jeszcze. Nawet zwierząt, kurczę, kur. O, tutaj tablica informacyjna. Medialny przekaz sołtysa.